Witam Państwa bardzo gorąco po przerwie i zapraszam Państwa razem z nami wspólnie do naszego wielkanocnego stołu. Jest ze mną moja żona Marta, brat Kuba z żoną Moniką, Michałem i Angeliką. Rodzice Marty są nasi gospodarze z pensjonatu To Tu w Mrągowie. Bardzo gorąco Wam dziękuję za gościnę. Są nasi debiutanci, którzy tak naprawdę żaden z nich nie jest przegranym. Jest tulipan, jest hrabia. I z całego serca bardzo gorąco chciałbym powitać naszych dziadków z Łomży i przy okazji bardzo gorąco podziękować Wam, że przyjęliście nasze zaproszenie. Buźka dla Was.
Dziękujemy za paskę.
I równie bardzo gorąco i serdecznie, tym razem w troszeczkę mniejszym gronie, ale szczególnie wielka buźka dla Was, dla dzieci z Domu Dziecka w Mrągowie, którzy są tutaj dzisiaj z nami. Troszeczkę obok, wszyscy byśmy się nie zmieścili, ale jeszcze się spotkamy i na pewno sobie porozmawiamy o tym, co w święta jest najbardziej ważne, specjalnie dla nas. Kochani, usiedliśmy tak, państwo wiśniewscy po jednej stronie i to nasze cudowne starsze pokolenie po drugiej, które... Jakie starsze? Dziadek czuje się całkiem dobrze, dzisiaj powiedział, że jest na dopingu, bo bierze regularnie lekarstwa i czuje się świetnie. Ma 86 lat i jeszcze wczoraj symbolicznie odrobinę naleweczki, jak na święta przystało, się z nami napił. Babciu, powiedz mi, czy tak zawsze sympatycznie spędzaliście święta?
No raczej musiałabym powiedzieć, że w naszych wspomnieniach święta wielkanocne są zawsze bardzo uroczyste, bardzo tradycyjne i przede wszystkim bardzo rodzinne. Tak jak były kiedyś wielopokoleniowe domy rodzinne, tak zawsze spędzaliśmy święta, zaczynając od moich rodziców, męża rodziców i później rozrastające się całe pokolenie, co roku się razem spotykało do, ja wiem, do tego czasu, aż nam rodziców zabrakło.
Tak jak my teraz tutaj, prawda?
Aż nam rodziców zabrakło. Teraz też się spotykamy zawsze z siostrami i z naszymi dziećmi i ciągle właśnie staramy się bardzo rodzinnie spędzać święta.
Wiesz, czego ja sobie tak...
Zresztą chyba takie same tradycje mają cała rodzina Wiesi naszej uroczej synowej, właśnie Mruga. <laughs>
Babciu, ale chciałem ci powiedzieć, że naszym największym marzeniem jest tak naprawdę, jak czasami się kłócimy, jak czasami sobie mówimy coś.
My? Nigdy.
Jak wszyscy.
My się nigdy nie kłócimy, mamy tylko nieporozumienia.
Nie, właśnie.
To wszystko jest oczywiście wyreżyserowane.
Burza.
Ale tak naprawdę życzymy sobie tego i bierzemy was sobie za przykład, ponieważ chcielibyśmy usiąść tak za 80 kilka lat. O, przesadziłem teraz, za 60 kilka.
Ale za 57, za 57, bo tyle jesteśmy razem.
Za 57. Patrz, obliczyła dokładnie. Chcielibyśmy sobie usiąść i porozmawiać sobie właśnie w takim rodzinnym gronie. Móc sobie powiedzieć, wytrzymaliśmy ze sobą, albo raczej było nam tak bardzo dobrze, jak wam dzisiaj. Dziadku, powiedz mi, każde święta były takie miłe z babcią?
No i spróbowałbym powiedzieć, że nie.
Tak nie byłby to dziadek,
Zawsze,
Ja mam zresztą dla was wszystkich
tak, tak.
zawsze były jak najbardziej serdeczne.
niespodziankę wielką, dlatego że babcia zrobiła coś, co w Łomżyńskiem i na wschodzie w ogóle jest jednym wielkim wielkanocnym przysmakiem i które od momentu, kiedy po raz pierwszy spróbowałem, już nie mogę się od tego odłączyć.
Z całą rodziną. Zresztą
Bartek, poleć po to, co ja najbardziej lubię.
Ja też najbardziej to lubię.
Szybciutko.
I już połowę zjadłeś, że tak powiem.
To jest wielkanocna pascha i mam nadzieję, że każdemu dam odrobinę spróbować, bo walczę jak najbardziej tutaj o to, żeby zostało dla mnie. Powiedz, Kuba, jak wyglądały twoje święta?
No, moje święta wyglądały strasznie kiepsko zazwyczaj, ale no dokładnie, od 5 lat tak jest fajnie.
To jak moje.
Od kiedy mam rodzinę, tak.
Tak? Czyli jest dla kogo robić te święta.
Jest, zdecydowanie.
Ale jaką rolę przywiązujesz bardziej do wielkanocnych czy...
Do świąt, nie, do świąt Bożego Narodzenia raczej.
Ale wielkanocne też są w jakiś sposób.
Też, tak.
A chodziliście już święcić sami święconkę?
Tak, tak. No, znaczy zazwyczaj z rodzicami chodzimy, Moniki.
To najważniejsze. No. A Angelika? A ty? Wstydzisz się w dalszym ciągu? Już coraz bardziej się do mnie uśmiecha, już nie jest tak źle, jak było. Bartek, a powiedz mi w ogóle u ciebie, jak wyglądały święta?
Zawsze super, ale nie było paschy.
Nie było...
Teraz jak jest pascha,
Ale czekaj, musisz to wyłożyć, bo to jest taki kubeczku, ja wyłożę na talerz.
Ale jak super? To znaczy co, chodziłeś ze święconką do kościoła?
pewnie, zawsze.
Naprawdę? A kto robił święconkę?
Babcia jak żyła.
A ty nigdy nie?
Świętej pamięci.
Nie malowałeś jajek? Czy teraz pierwszy raz z nami dopiero wczoraj?
Nie, nie, pierwszy raz. Znaczy jeszcze w szkole podstawowej malowałem.
Na ZP, tak?
A jak to wygląda?
AZP. Ale teraz znacznie to lepiej wychodziło i zupełnie...
Mieliśmy tak, centralna Polska, mieliśmy wschód, a jak wyglądało to, mamo, na zachodzie, powiedz?
Tak, kresy, kresy.
Jak na zachodzie wyglądało? No myślę, że
na zachodzie to nie.
Pozdrawiamy tutaj gorąco Sulęcin i wszystkich z okolic.
I babcie z Sulęcina.
z Ostrowa.
Z Ostrowa.
Tak jest, myślę, że wyglądało podobnie jak u babci z Łomży, też tradycyjnie,
Zaraz paskę zjem.
Na pewno, tak.
też w wielkim gronie, zawsze, zawsze święconka. No, Paschy nie było, nie jest to tradycją akurat.
No ale dobrze, ale czy to było to tradycyjne malowanie jajek, które ja ostatnio...
Tradycyjne malowanie jajek, ale paschy niestety nie ma.
Dziękuję, kochanie, słusznie nałożyłaś.
Ale może być, są za to inne przysmaki.
Bardzo słusznie nałożyłaś. Bo ja chciałem wam powiedzieć, że to, co najbardziej mi się ostatnio podobało, to przede wszystkim malowanie jajek.
Tak, to tak nie najlepiej wygląda, ale też nie smakuje.
To mi się najbardziej podobało, bo...
Jest wszędzie chyba, w całej Polsce raczej, wiesz.
Tato, ty byłeś niegrzeczny, proszę.
Rodzina Polskiej.
Opa.
No zobaczcie Bartka.
No ja przede wszystkim bardzo podobnie jak Kuba, najbardziej kręci mnie gwiazdka, a obecnie, gdzie to trochę słodkiego nikomu nie zaszkodzi.
To tak dla spróbowania.
Dziadek też dostanie tym razem.
Dziękuję, nie, nie, no proszę ciebie.
Dziadek to dobrze na potencję.
I to, ocie,
Ja bym chciała.
Ja ci radzę, żebyś miał takie możliwości,
no,
Ja zawsze będę miał takie.
takie, posłuchaj, takie drzwi jak on.
Tak? Chcecie też troszkę? Moje święta wyglądały za każdym razem niestety tak jak Kuby, ale dzisiaj warto te święta tak przede wszystkim robić bardziej dla Ksawiera. I ja mam nadzieję, że tak jak mnie obecnie dziadek z babcią uczą, tak te święta będą wyglądały co roku bardzo podobnie, przede wszystkim bardzo rodzinnie. I powiem wam, że ja nie wiem, czy nie widać tej energii dzisiaj, jak przyjechałem w końcu z powrotem do Mrągowa i postanowiłem, że tej rodzinnej atmosfery nigdy dość. I mnie się to strasznie spodobało, no ale też chyba za bardzo.
Ja sobie wybrałem z tego, ale poproszę trochę.
Bartek, bardzo niegrzecznie się zachowałeś, ponieważ, kochanie, my zjemy razem z jednego talerzyka. To, co nam zostało.
za tą atmosferę to też trzeba podziękować tutaj państwu.
Proszę Państwa,
Tak, to tak, trzeba powiedzieć, że wszyscy to potwierdzą.
powiedzcie mi tutaj, bo do was bardzo często przyjeżdżają goście z zagranicy. Jak oni tutaj spędzają święta, jak oni się tutaj czują i czy w ogóle jakieś te polskie tradycje, które staracie się chyba w jakiś sposób zaprezentować na tym stole, czy oni są również tak bardzo chętni?
Nie wiem, czy państwo mają mikrofon. Mikrofon, proszę podać mikrofon, proszę podać.
Czy oni są taką rolę przywiązują do tych tradycji?
2 lata temu mieliśmy grupę niemiecką na święta wielkanocne, no i przekazaliśmy tą polską tradycję. Byli zaskoczeni. Bardzo zaskoczeni.
Ale na pozytywnie oczywiście, prawda?
Oczywiście, że tak, że my Polacy potrafimy tak właśnie miło rodzinnie spędzać święta.
Bo nasz stół jest zawsze zastawiony.
Nie no, cudownie w ogóle, to jest bardzo, bardzo...
Znaczy oni nie mają tradycji jak my.
Nie, nie mają takiej tradycji.
Nie mają. Nie święcą jajek.
Dlatego to kawałek tej tradycji właśnie mamy i dzisiaj.
Wszystkiego, jak to powinno być.
No to pięknie.
Ja jeszcze jedną rzecz chciałam tylko. Ten stół, tak, ten stół u państwa przypomina te stoły wielkanocne sprzed 30, 40 i 60 i 70 lat.
O, babcia zawsze, bardzo proszę.
Z jedną jeszcze rzeczą, którą koniecznie muszę powiedzieć. Kiedyś się nie chodziło do kościoła ze święconką, tylko się przygotowywały takie stoły, ale dzisiaj szwedzki stół. Na tym stole było wszystko, pośrodku prosiak oczywiście, i wszystkie potrawy były wyłożone na tym ogromnym stole Ksiądz przyjeżdżał i święcił, stół przez całe święta był tam, donosiło się i każdy przychodził wtedy, kiedy chciał, przychodził, siadał przy tym stole i sobie jadł. Podobnie jak u Państwa, bardzo nam to przypomniało nasze właśnie święta wielkanocne jeszcze sprzed 39 roku.